Pamięta ktoś Freedom Fighters? Tak, to ta gra od twórców Hitmana. Nie? No cóż. I niezbyt mnie to dziwi, choć w chwili premiery została nagrodzona szeregiem bardzo wysokich ocen. Sprzedała się nieźle i przez chwilę istniały nawet plany na sequel. Ten jednak nigdy nie powstał. Lata mijały, a gracze zwyczajnie zapomnieli. Nie jest to jedyna gra z podobną historią, ale takie jak Chasm, Drift, 13 czy The Thing pozostały na dyskach i w pamięci graczy. Różnica jest taka, że wiele z tych gier, nawet jeśli idealna nie jest, to mają w sobie coś takiego, iż fajnie do nich wracać, albo też je wspominać. Freedom Fighters również ma coś takiego, ale jak za chwilę sami się przekonacie, by tego doświadczyć, nie trzeba wcale grać. I to nie tak, że ewentualne wady są efektem czasu, w którym gra została wydana oraz ograniczeń sprzętowych. Bo tak wiele gier z okolic 2003 nie cierpi na bolączki tego akurat tytułu. Choć kiedyś można było wybaczyć więcej. A dzisiaj, przy tak ogromnej ilości gier godnych naszego czasu, zwyczajnie ciężko się przemóc do znoszenia. Zresztą ocenicie sami. Hej, zanim przejdziemy dalej, chciałbym, byście zapoznali się z grą sponsora tego odcinka, jaką jest Broken Ranks. Broken Ranks to oldschoolowy CRPG, doprawiony warstwą MMO. Jego wygląd oraz system walki z miejsca przywodzą na myśl klasyki takie jak Baldur's Gate, czy też kultowego w nadwiślańskim kraju i ciepło wspominanego przez tysiące graczy arcymrocznego Disciples. Broken Ranks jest polską produkcją oferującą niezwykle bogaty i zróżnicowany świat, który tylko czeka na śmiałków pragnących poznać jego sekrety. Unikatowym dla Broken Ranks jest turowy system walki, co przecież nie kojarzy się z grami MMO. Pozwala on graczom przemyśleć każdy ruch i rozwijać własne strategie. Jednak podobnie jak w najdoskonalszej grze strategicznej w historii, czas na wykonywanie akcji jest ograniczony do 10 sekund, co ma na celu utrzymanie przyjemnego tempa kolejnych starć. Od 1 lipca gra pochwalić się może również dużą aktualizacją o nazwie The Other Side, w której przyjdzie nam zinfiltrować szeregi wrogiego imperium, co otworzy przed nami szereg nowych możliwości, ale też postawi wyzwanie w postaci całego nowego aktu dla doświadczonych już graczy. Z kodem MOCNY otrzymasz na start konto premium na 7 dni, co z pewnością będzie pomocne przy zanurzaniu się w świat tej gry.
Citizens of New York and comrades from the Soviet Armed Forces.
Przeważnie zostawiam omówienie oprawy audiowizualnej na sam koniec, ponieważ grafika to najmniej ważny aspekt każdej gry, jaka kiedykolwiek powstała. Podczas gdy oprawa audio, o ile potrafi sprawić, iż gra dobra stanie się bardzo dobrą, a średnia zapadnie nam znacznie lepiej w pamięć oraz pomaga tworzyć te niezwykłe wspomnienia związane z pewnymi jej fragmentami, to ponownie dobry gameplay oraz fabuła potrafią bronić się same. Tym razem jednak jest trochę inaczej. Freedom Fighters bowiem od zawsze kojarzyłem głównie z jednym. W mej pamięci gra ta pozostawała epickim kwiatem biblioteki PlayStation 2, właśnie przez wzgląd na jej niesamowitą oprawę audio. Muzyka w tej grze jest tak dobra, iż potrafi przyćmić wszelkie jej wady. Tak epicka, że nie zwracając uwagi na przeciętność pozostałych aspektów, pamiętać będziemy tylko to, jak przekształcała najnudniejsze nawet wymiany ognia w coś nie z tej ziemi. Nawet już samo intro, które nie przedstawia nam nic poza kilkoma łodziami podwodnymi oraz napisami tłumaczącymi, jak to Ruscy w 45 spuścili na Berlin atomówkę, a następnie podbili całą resztę Europy, z powodu muzyki staje się jednym z najbardziej epickich openingów w historii gier. A szkoda, że zawsze gdy mowa o grach z najlepszą muzyką, to nikt nigdy zaraz obok Medal of Honor, Vietcong, Shadow of the Colossus czy Brutal Legend nie wymienia Freedom Fighters. Bo posłuchajmy tego jeszcze trochę. To jest mocarne. To buduje klimat, sprawia, iż atakując umocnione pozycje wroga, dostajesz gęsiej skórki, a odchodząc od gry wciąż słyszysz jej rytmy. I to pomimo, iż wokół panuje zupełna cisza. Nie bez powodu wydanie cyfrowe z 2020 roku zawiera od razu cały soundtrack wraz z dodatkowymi utworami. Szkoda, że z resztą oprawy audio nie jest równie dobrze. Aktorzy wypowiadają swe kwestie często bez przekonania, jakby byli zmęczeni. Jedynie Ruscy wkładają w swe kwestie nieco emocji, ale szczerze mówiąc, nie jestem fanem fejkowego ruskiego akcentu.
Citizens of New York and comrades from the Soviet Armed Forces, welcome to our first news broadcast after today's events. My name is Tatiana Kempinski, and I will be your regular news anchor from now on.
To brzmi komicznie wręcz okropnie. Znaczy się, ruski język tak czy inaczej brzmi, jakby ktoś robił delikatną blacharkę samochodową elektrycznymi nożycami do żywopłotu, ale Amerykanin udający bliet, no to brzmi jeszcze z 10 razy gorzej i bardziej komicznie. Odgłosy wystrzałów brzmią, jakby ktoś rzucał grochem o karton po pizzy, podczas gdy wybuchy nagrywane były w męskiej toalecie po nakarmieniu praktykanta pieczoną fasolą. I w przeciwieństwie do takiej diety, grafika dupy nie urywa. Znaczy się, gra potrafi być chwilami ładna. Przemierzanie ulic okupowanego Nowego Jorku podczas ostrej śnieżycy jest całkiem, całkiem. Ale wszystko tu jest takie płaskie, pozbawione detali. Modele postaci wyglądają jak skalowane z PlayStation 1 albo Nintendo 64. Totalnie pozbawione jakichkolwiek detali. Bulwiaste kulfony. Ilość przeróżnych modeli postaci jest tak mała, że nawet gdy zbieramy armię składającą się z 10 wojowników wolności, 3 z nich będzie trojaczkami, 2 bliźniakami, a pozostałych 5 będzie identycznym zamaskowanym typem. Niestety, podobnie jest z wrogami. Zwykły ruski siepacz ma jeden tylko model, oficer to kolejny i tak dalej. Już więcej różnic znajdziemy w wydaniach na poszczególne platformy. Szczerze mówiąc, to port GameCube'owy jest jedynym, jakiego w życiu nie ograłem. Temu też, jak przystało na leniwego luja, posłużyłem się tutaj popularnym kanałem porównującym różne wersje starych gier. Link znajduje się w opisie.
Whew. No wonder. Sister Sludge sure needs a trained surgeon here.
There is one here! Freeze! Don't move, remain calm, citizen!
Whoa, hey, stay cool, man. I'm just the plumber.
Fabularnie Wojownicy Wolności nie są niczym oryginalnym. Ot alternatywna linia czasu, w której to ruskie jako pierwsze opracowały bombę atomową i natychmiast użyły jej, by zmienić Berlin w gruz. A następnie podbili całą resztę Europy. Akcja zaczyna się w chwili, gdy kraj wschodzącego hamburgera jest jeszcze jedynym nietkniętym skazą komunizma. Aczkolwiek nie trwa to długo, jakoż inwazja zaczyna się w chwili, gdy nasz bohater wraz z bratem są na robocie. A podobnie jak Mario, parają się wdzięcznym zawodem udrażniania rur. Chwila ta okazuje się przełomową w ich życiu. Znaczy się, brat zostaje natychmiast porwany przez orków, podczas gdy nasz heros błyskawicznie chwyta za gnata, by czynić to, czego nie była w stanie cała armia.
Znaczy się Ameryka, a przynajmniej Manhattan oraz okolice i tak zostają wcielone w ustrój, w którym brak nawet szorstkiego, szarego papieru toaletowego. Tak więc szybko schodzimy do podziemi. I to tam z czasem gromadzić będziemy kolejnych rekrutów. I stamtąd wyruszać będziemy na misję. Dalej niestety będzie równie nieoryginalnie i wszystko zakończy się dokładnie tak, jak myślicie. Czyli jak w każdej grze tego typu.
USA is dominate. I'm crying tears.
Postaci są tu płytkie jak kałuże na wysokiej klasy świeżo rozlanym asfalcie, a nawet płaskie niczym kartka na przydział twojej połówki bochenka chleba. W sumie najciekawsza jest tu ruska propaganda. Znaczy się jedyne mówiące prawdę wiadomości. Bo jeśli nudziło wam się kiedykolwiek na tyle, by faktycznie posłuchać prawdziwych ruskich wiadomości, to te z gry absolutnie niczym się od nich nie różnią. Prowadzi je nawet podobna pani z podobnym tonem głosu i gada dokładnie te same bzdury. Znaczy fakty o wyzwoleniu Donbasu, znaczy się Nowego Jorku i udzielania pomocy biednym jego mieszkańcom, którzy dotychczas cierpieli z powodu wolności oraz dostatniego życia. Znaczy się zażywali represji oraz zbędnej kapitalistycznej nadkonsumpcji.
Our Soviet leaders have been concerned for years by the plight of the poor American people suffering under a corrupt regime. Today we have finally succeeded in liberating the suppressed masses of Americans from further hardship, and we will soon restore law and order in a new rule of government.
Dobra, okej. Freedom Fighters może i nie broni się fabułą, za to gameplayem również. Choć to akurat zależy od indywidualnego podejścia. Bowiem jeśli traktować tę grę jako kolejną strzelankę z kamerą z trzeciej osoby, podobną do Max Payne czy Rogue Troopers, to cóż, strzelanie jest kiepskie i nie zapewnia absolutnie żadnej frajdy. Każda broń jest ekstremalnie niecelna. Większość pocisków wystrzelonych z kałacha nie trafi w cel oddalony o zaledwie 20 metrów. Strzelba skuteczna jest jedynie, gdy przyłożymy jej lufę komuś do głowy, a nawet rewolwer Colt Python nie będzie trafiał celów oddalonych bardziej niż 20 metrów. I można to uznać za oznakę realizmu, jako iż nasz bohater jest hydraulikiem, a nie komandosem. Problem w tym, iż nawet brak celności jest sztuczny. Kule lecą jak chcą i gdzie chcą, niezależnie od tego, czy walimy ogniem półautomatycznym, seriami czy ciągłym. Nabijanie webshotów w takich warunkach jest praktycznie niemożliwe, co potęguje problem wywoływany faktem, iż każdy wróg jest zdecydowanie zbyt odporny. Zwykły Rusek jest w stanie wytrzymać 3 trafienia z Magnum albo snajperki w klatę, albo nawet 10 z kałacha. Czasem dochodzi do sytuacji, w których w oddalonego wroga wystrzelimy cały magazynek, a ten dalej będzie stał jak gdyby nigdy nic.
Cały nasz arsenał.
Oh, worthless and weak!
Ale okej, ktoś powie, że to nie ma znaczenia, gdyż Wojownicy Wolności nie są zwykłą strzelanką. W końcu główną mechaniką jest tu charyzma, którą zdobywamy za wykonywanie misji głównych, jak i pobocznych oraz dokonywanie innych heroicznych czynów, takich jak ratowanie obywateli w opałach. Z czasem zdobywać będziemy wyższe jej poziomy. Każdy pozwoli nam rekrutować dodatkowego wojownika do naszej personalnej armii. I to kierowanie naszym oddziałem jest główną mechaniką Freedom Fighters. Możemy im wydawać polecenia takie jak szturmuj, nakazać eliminację konkretnych celów, obrony pozycji lub zwykłego wspierania nas w boju.
Get them, all of you!
I tutaj mała uwaga. O ile nie mam z tym problemów, ani na Xboxie, ani Playce, tak na blaszaku podczas wydawania rozkazów niemal zawsze dotyczą one całej naszej drużyny. Na konsoli możemy je wydawać nawet pojedynczym żołnierzom lub wszystkim naraz. Pewnie zaraz ktoś mi napisze w komentarzach, że gówno się znam, bo to przecież trzeba ustawić w ukrytym pliku INI w folderze z grą, a tak w ogóle to najlepiej zainstalować jakieś magiczne, nieoficjalne łatki i z 30 GB fanowskich modów, to wtedy zdecydowanie będę miał już te nawet kolory z playki, wyższą rozdzielczość, lepsze tekstury i magię, czary mary, RTX i tak dalej. Bo przecież PC jest najlepszy, tylko trzeba umieć, znać się i najlepiej poczekać z 50 lat, aż ktoś stworzy takie te łatki i wtedy jest po prostu
Destroy! Come on!
I fakt, posiadanie własnych ludzi, dowodzenie nimi sprawia ogromną frajdę i odróżnia tę grę od tak wielu innych. Fajnie prowadzić ich do zwycięstwa. Fajnie znaleźć sobie dogodną pozycję i rozkazywać im, jednocześnie zapewniając wsparcie bronią snajperską. Freedom Fighters potrafi lśnić podczas ogromnych starć, w których bierze udział nawet kilkanaście albo kilkadziesiąt typków jednocześnie. Co tłumaczy modele składające się z trzech poligonów na krzyż oraz faktu, że praktycznie wszyscy są klonami. Co więcej, sztuczna inteligencja naszych towarzyszy jest na bardzo wysokim poziomie. Także nawet jeśli ich olejemy, to i tak będą w stanie podejmować samodzielne, optymalne decyzje. Widząc nacierających wrogów, podbiegną do stacjonarnego CKM-a, by ich wystrzelać. Będąc pod ostrzałem, wycofają się za osłonę, a nawet chętnie podbiegną do pobliskiego wroga, by go unieruchomić i wystawić reszcie na ostrzał. Problem w tym, iż nie zawsze możemy na nich liczyć. Pierwszy poziom, który zdecydowanie da nam w mordę, wymaga samodzielnej infiltracji wrogiej bazy, przebicie się przez dziesiątki Rusków, ubicie generała i ucieczka przed helikopterem bojowym.
Kolejny zapewni nam brak startowych zasobów i jedynie minimalne siły, które w mig zostaną rozstrzelane przez przeważające siły wroga. Granie solo jest tu zwyczajną męczarnią. Z jednej strony przez wzgląd na cholernie słabe pukawki, a z drugiej zawsze licznych i bardzo odpornych wrogów. Fakt, że kieruje nimi najgorsza sztuczna inteligencja w historii gatunku. Ruscy są totalnymi debilami. Patrząc prosto na nas z odległości zaledwie kilkunastu metrów, potrafią nas nie widzieć, a gdy będziemy akurat strzelać do ich kompanów, zignorują nas. Bywa, że atakując wrogie umocnienia, walczyć będziemy tylko z częścią załogi, gdyż ci znajdujący się 2 metry dalej, zamiast podbiec, poczekają spokojnie na swoją kolejkę. Mało tego, oni nas nie tylko nie są w stanie zauważyć, jeśli jesteśmy dalej niż o te kilkanaście metrów. Oni nas w ogóle nie słyszą. Sytuacje, w których strzelamy do typków na skrzyżowaniu tylko po to, by wyskoczyć za winkiel i zobaczyć kolejną grupę ruskich, znajdujących się 3 metry od nas, którzy byli tam przez cały czas i nie kiwnęli nawet palcem, to standard. Rozumiem, że wszyscy są totalnie pijani, bo żołd wypłaca się im w spirytusie, ale dajcie spokój. Ale to nie jest tak, iż gra się w to jakoś siermiężnie, czy nie sprawia frajdy. Jak mówiłem, gra ma swoje momenty i potrafi wciągnąć na tyle, że zechcemy wywalczyć wolność Nowego Jorku. Już sama konstrukcja poziomów jest bardzo oryginalna i na tyle fajna, by ją docenić. Gra podzielona jest na rozdziały, oddzielone od siebie tygodniami, a nawet miesiącami. Każdy rozdział to kilka poziomów i celów do wypełnienia, a my możemy dowolnie wybierać, od czego chcemy zacząć. Trzeba mieć jedynie na uwadze to, iż wypełnianie jakiegoś celu na jednej mapie ułatwi przechodzenie kolejnych. Dla przykładu, możemy odciąć ruskich od dostaw zaopatrzenia, jeśli będąc w porcie zejdziemy z głównej ścieżki i wysadzimy nadbrzeże. Z kolei zniszczenie lądowiska helikopterów przy szkole wyeliminuje helikopter jako zagrożenie z portu oraz komisariatu policji. To jest naprawdę świetne i zmusza nas do zastanowienia się, jak rozegrać kolejny rozdział. A gdy już osiągniemy jakiś cel, czy przełamiemy pozycję wroga, ilość ludzi po obu stronach w połączeniu z tą epicką muzyką to jest fajne. To robi robotę, to zapada w pamięć. Szkoda, iż pod tym wszystkim kryje się tak koślawa gierka.
Freedom Fighters jest w mojej opinii nie bez powodu grą zapomnianą. A to pomimo faktu, iż została stworzona przez twórców Hitmana. Jednak jeśli rozejrzymy się po internecie, ci, którzy ją wspominają, zawsze określają mianem perełki, ukrytego bądź zapomnianego diamentu tamtej generacji. Ja sam zawsze wspominałem ją jako grę dobrą, ale bądźmy szczerzy. Tym, co zajmuje tę część wspomnień, jest nic innego jak epicka muzyka, okazjonalne bitwy na dużą skalę oraz mechanika dowodzenia własnym legionem powstańców. A przyznam, że nawet ten klimat jest niczego sobie, choć mógł być znacznie cięższy. Można było pokazać brutalność ruskich. Można było chociaż subtelnie dać graczowi do zrozumienia, iż wszędzie odbywa się masowy rabunek oraz gwałty, że każda próba oporu równa się masowymi mordami. Przecież każdy, kto zna historię tego narodu, wie, jakiego siepacze zachowują się w boju oraz na terenach okupowanych. Ale nie. To musi być ugrzeczniona, zamerykanizowana wizja, w której nie ma żadnych moralnych rozterek co do tego, czy nasza walka o wolność przynosi więcej dobrego czy złego. My jesteśmy bohaterami, oni są okupantem. Takim grzecznym okupantem, co to ulice patroluje, czasem posypie propagandą i tylko bardzo okazjonalnie odstrzeli jakiegoś powstańca dla przykładu. Ale spoko. Rozumiem, że Amerykanie nie rozumieją, a zresztą gra ma być dla każdego. Ma być hej ho, wesoło i dać nam się zrelaksować. Tylko kurwa, najważniejsza rzecz w każdej strzelance to nic innego jak fajne strzelanie. To inteligencja wroga, a tu jedno i drugie woła o pomstę do nieba. Gra broni się zaledwie paroma pomysłami, ale to za mało i w pewnym momencie to odkrywamy. Gdyby nie fakt, że jej przejście to kwestia 4 do 5 godzin, to ciężko byłoby dotrwać do końca. Ja spróbować tak czy inaczej chyba polecam. No przynajmniej tak długo, jak nie zapłacicie za to więcej niż dychę. Bo na pewno przez te parę godzin będziecie się bawić. Dobrze czy średnio, tego wam nie powiem. No i jeszcze tak, żeby algorytm się cieszył, choć zapewne i tak nie będzie ze względu na mówienie prawdy o ruskich. Motobiedzie chociażby usunęli cały film za znacznie mniej. No proszę was raz jeszcze o łapkowanie, komentowanie i subowanie. Was to nic nie kosztuje, a ja będę się przez chwilę cieszył. Dzięki i na razie, do zobaczenia.